Godlewskiego. A od razu z grubej rury, moi drodzy. Wojtek zdobył w kategorii Masters na rękę lewą medal na Mistrzostwach Świata koloru złotego. Jest obecnym, aktualnym mistrzem świata w kategorii właśnie Masters Bułgarii. Proszę mi wierzyć, że tych medali za darmo nie rozdają. Tutaj jest ogrom pracy. Ciężką robotę trzeba naprawdę zrobić, żeby w ogóle dostać się do kadry. A co dopiero mówić o tym, żeby zdobyć medal na imprezie międzynarodowej. Wojtek to titan pracy. I o, ale Łukasz pokazał, że jednak dzisiaj będzie królowała młodość. Ale Wojtku, nie jesteś stary. Zapraszam w takim razie do stołu Andrzeja Poczkaja oraz Bogusława Stanowskiego. Tych zawodników już dzisiaj widzieliśmy. Jak tym razem skończy się ten pojedynek? Zobaczymy. Andrzej dzisiaj naprawdę pokazuje wysoką klasę. Jest dobry. I wystartowali. I mocna zmiana w haku i wygrywa Andrzej. A teraz do stołu zapraszam Tomasza Durdę oraz Karima Husseina. Natomiast Tomku, wygrałeś, ponieważ Karim gdzieś tam zniknął i... Dobrze, zapraszam do stołu Sławomira Błaszyka oraz Krystiana Denarda. Gdzie jest Krystian? Jest. Tych dwóch zawodników chcę się Państwu naprawdę dzisiaj pokazać z jak najlepszej strony. Zobaczymy jak... I wystartowali jak bardzo mocno, jak szybko. I tutaj walka. Pozycja prawie wyprostowana ręka. Wyprostowana ręka. Tego chyba nie powinniśmy oglądać. Walka w haku. Przechodzi przez nadgarstek. I w triceps. I tak, wygrał Krystian.
Bardzo, bardzo dobra walka. A teraz zapraszam do stołu Łukasza Kozlewskiego oraz Andrzeja Puczkaja. Kto wygra ten pojedynek? Chyba panowie się spotkali w dniu dzisiejszym, już walczyli ze sobą. Może mi się wydaje. I zobaczymy, kto wygra ten pojedynek. Ustawienie dwóch zawodników. Ari. I wystartowali. Szybkie zwycięstwo Łukasza. Do stołu zapraszam Tomasza Durdę i Krystiana Denarda. Krystian właśnie nam zademonstrował w ostatniej walce wachlarz dwóch technik. Czyli widać, że jest to zawodnik, który myśli przy stole, potrafi wykorzystać nieuwagę przeciwnika. Zobaczymy, jak będzie tym razem. I wystartowali. I wygrywa Tomasz. Bardzo mocny hak, to było widać. A teraz uwaga, uwaga, do stołu zapraszam Wojciecha Waleśko i Bogusława Stanowskiego. Wojciech Waleśko, mistrz świata kategorii Masters w Bułgarii w 2016 roku. I wystartowali. I zdecydowanym ruchem wygrywa Wojtek. Także jak Naprawdę. Wojtek to nie jest łatwy zawodnik. Karim Hussein i Sławomir Błaszyk. Zapraszam do stołu. I kto w tej walce okaże się silniejszy?
Dawaj hakiem go!
Karim już wiele, wiele lat mieszka w Polsce, pracuje w Polsce i walczy w Polsce przy stole armwrestlingowym. I był pewny tego, że wygra po starcie. Wygrywa Karim. Dobrze, i zapraszam do następnej walki. Andrzej Poczkaj oraz Christian Denar. Zapraszam tych dwóch zawodników do stołu.
Zawodnicy ustawieni już. Jeszcze chwila, poprawię nadgarstki. Piękny stylu wygrywa Andrzej Poczka. A do stołu zapraszamy Wojciech Waleśko, a naprzeciw niego stanie Karim Musa. Karim.
A i teraz mamy pojedynek Wojtek Waleśko, mistrz świata z Bułgarii, z Karimem. Ostatnio Karimowi poszło łatwo. Wojtek również poradził sobie całkiem nieźle. Zobaczymy, jak będzie w tej walce. Karim kiwa głową. Czy jest pewny zwycięstwa? Wojtek to jest zawodnik bardzo zaskakujący. I wygrywa Wojciech Waleśko. Ale brawa dla Karima, ponieważ jest to prawdziwy fighter. I teraz, moi drodzy, eliminacja do finału. Do stołu zapraszam Łukasza Godlewskiego oraz Tomasza Durdę. Ci zawodnicy pokazali dzisiaj naprawdę kawał dobrego armwrestlingu. I chciałbym tylko przypomnieć, że jeden z nich jest jeszcze amatorem, co dobrze wróży mu na przyszłość.
I zobaczymy, kto wygra tą kategorię. Ustawienie sędziowskie. I zobaczmy. Łukasz czy Tomasz? Łukasz. Zdecydowanie Łukasz. I to Łukasz znajduje się w finale. A teraz do stołu poproszę. Jest to eliminacja do półfinału. Andrzej Poczkaj oraz Wojciech Waleśko. Wojciech, tak jak wspominałem, zdobył mistrza świata w Mastersach. Jest to kategoria dla zawodników powyżej 50 roku życia. Przepraszam, Grandmastersach. I jak to się skończy? I wygrywa Andrzej. I teraz walka o piąte miejsce. Karim, jesteś? Jesteś. Zapraszamy. I Krystian Denar. Zapraszamy Krystiana. Jest to walka o piąte miejsce. Karim jedną szansę dzisiaj stracił, ponieważ no nie było, gdzieś poszedł, zaspał i przegrał jedną walkowerem. Ale mam nadzieję, że teraz zrekompensuje sobie tą walką poprzez naprawdę ładne widowisko. Jak widzimy, Krystian złapał bardzo nisko, Karim wysoko. I wystartowali. I Wygrywa Karim walkę o piąte miejsce. Brawa dla niego. I uwaga, uwaga, zapraszam do półfinału dwóch zawodników. Jeden to Tomasz Durda z Bartkowic, a drugi to Andrzej Koczkar z Lublina. Zobaczymy, kto w tej walce wyjdzie zwycięsko. Ustawienie trwa. I ustawienie sędziowskie. Zawodnicy nie mogli znaleźć dla siebie odpowiedniego uchwytu. Łukasz Godlewski już czeka w finale. Na pewno jest ciekawy, z kim przyjdzie mu stoczyć walkę. Czy to będzie Tomasz, czy to będzie Andrzej. I wystartowali, ale faul. Faul Tomasza. Pytanie, co się stało? Czy za szybko wystartował? Czy za szybko wystartował? I wystartowali. Kto wygra ten pojedynek? Andrzej czy Tomasz? Ależ walczą. I wygrywa Andrzej. I to on z Łukaszem spotka się w finale. Chciałbym tylko powiedzieć jeszcze o jednej zasadzie. Jeżeli zawodnicy mają falstart, to w momencie, kiedy nie ma ustawienia sędziowskiego, dostają ostrzeżenie. To ostrzeżenie to faul. Natomiast kiedy jest ustawienie sędziowskie i będzie falstart, wtedy jest faul. Damy jeszcze chwilkę zawodnikom. Sędzia jeden i drugi też musi troszeczkę odsapnąć, napić się wody, uśmiechnąć się.
Dobrze, zapraszamy w takim razie zawodników. Łukasza, który dzisiaj wraz z bratem chyba chcą każde możliwe trofeum zgarnąć. I zapraszam Andrzeja. Panowie, dajcie dobry show. I zobaczmy, kto w tej walce okaże się silniejszy. Łukasz czy Andrzej? I ustawienie sędziowskie. Panowie na pewno już są bardzo zmęczeni, ponieważ stoczyli dzisiaj wiele pojedynków. Jestem bardzo ciekawy, czy wezmą udział w kategorii Open, na którą przyjdzie czas po rozegraniu wszystkich kategorii wagowej. Czy zawodnicy będą z każdej kategorii mogli się sprawdzić i wyłonili najsilniejszy. Wow! Wygrywa Łukasz zdecydowanym ruchem i to on wygrywa kategorię 9,5 kg zawodowiec. Brawo dla chłopaków.